Na wózku inwalidzkim siedział młody chłopak. Kolejny młody ten wózek pchał. Obok szła równie młoda dziewczyna. To widok z soboty w Skrzatuszu, w czasie pielgrzymki dla niepełnosprawnych. Wszedłem za nimi do kościoła i za chwilę, modląc się, patrzyłem z zachwytem na wspaniałą twarz młodego chłopaka, młodej dziewczyny, zapatrzonych w tabernakulum, w pietę. Wziąłem do ręki Pismo Święte, pierwszy list świętego Jana, z tym zdaniem: kto nie miłuje, nie zna Boga. I wtedy pomyślałem sobie, tu jest klucz. Dlaczego aż tylu o Bogu nic nie wie? Dlatego, że pewnie ci, co myślą nawet, że wiedzą, żonglują w świecie pojęć. Papież nam przypomniał, papież Franciszek, że miłość nie jest pojęciem, jest konkretem. Kto nie miłuje, nie zna Boga. Kto nie miłuje, myślę, nie bardzo umie być człowiekiem. To nie musi być wózek. To wystarczy człowiek. To jest czerwiec, było Boże Ciało, nabożeństwa do serca Pana Jezusa, w ogóle taki miesiąc Jezusowy. I przypomniał mi się Pan, który zostawił nam taką lekcję, że wchodził na górę, żeby być z Ojcem, a po czym szedł szybko do ludzi, by pomagać, by ich kochać. I tak już w Ewangelii zostało. Piękny miesiąc, jeszcze parę dni, tuż przed wakacjami. Może warto tę lekcję przerobić jeszcze raz?